Już od ponad roku w tu w sali, w hali sportowej pokazujemy różne dyscypliny sportu. Zaczynamy zawsze z najwyższej półki i tak jak było z piłką siatkarską, tak samo i w dniu dzisiejszym piłka futsalowa po raz pierwszy w Oleśnicy, oczywiście w wydaniu międzynarodowym. Spotykają się dwie drużyny o europejskich już niestety, mówię niestety, dlatego że mam nadzieję, że kiedyś my będziemy mieli takie drużyny, ale z osiągnięciami europejskimi. Mistrz Chrudimska Akademia, która jest naszym miastem partnerskim, jest mistrzem również Czech. Natomiast drugą drużyną, która w dniu dzisiejszym tutaj się pojawia, to klub, Akademia Klub Pniewy, mistrz Polski, czyli zderzenie naszych przyjaciół, przyjaciół z Polski i przyjaciół z Czech jest tutaj najlepszym przykładem na to, jak się współpracuje. A dlaczego Pniewy i dlaczego Chrudim? Ponieważ mamy w nazwie kulturę i sport, a współpracujemy z, z Pniewami jako kulturą. Prezes tego klubu jest kolekcjonerem dzieł sztuki, a zarazem wielbicielem sportu. Te, i stąd ta przyjaźń i to wezwanie. Mam nadzieję, że mecz będzie udany. Co prawda mam wątpliwości, komu mam kibicować.